Witam w kolejnym, ogólnie dosyć krótkim filmie. Będzie to filmik przedstawiający moje takie dosyć ostatnie nabytki perfumowe, w zasadzie moje i też mojego chłopaka, bo jeden zapach jest to ogólnie męski zapach. Ja w zasadzie kupowałam z myślą o sobie, używaniu takiego właśnie drzewnego, jednakże nawet on nie idzie według mnie za bardzo w stronę uniseksu, raczej jednak jest takim typowo szorstkim wydaniem cedru, także owy zapach po prostu już bardziej powędrował w stronę darka zapachów. Natomiast jeżeli chodzi o takie moje stricte nabytki, to na przykład tutaj w kadrze widać, jest to zapach niszowej marki The Different Company i zapach, nie wiem dokładnie jak się wymawia jego nazwa, jest to, nie wiem, ma Majaina, Mahaina, nie wiem, Sin. Jest to zapach, tutaj też można dojrzeć nuty właśnie na flakoniku, poświęcony takim nutom jak kwiat pomarańczy, neroli, jakieś takie cieplejsze nuty typu wanilia, jakieś drewna, żywice. Ja jeszcze tego zapachu w ogóle nie testowałam, także to jest taki typowy haul, przedstawienie tylko zapachów, które pojawiły się u mnie w kolekcji, natomiast jeżeli kogoś zapach któryś z, te, z tego odcinka szczególnie interesuje, to oczywiście dajcie znać. Postaram się jak najszybciej zrealizować jego recenzję w ramach cyklu z recenzjami perfumowymi. Kolejny nabytek to już z kolei mainstream i jest to y, Pantera y, Cartier, natomiast nie jest to klasyczna Pantera, jest to wersja Soie. Również jest to wersja, której nie potestowałam jeszcze po zakupie. Wiem, brzmi to dziwnie, pewnie mało kto tak robi, ale generalnie po prostu mam taką ilość zapachów, e, flakonów, próbek, tego wszystkiego jest tak dużo, że po prostu nie zawsze jest tak, że ja coś otrzymuję i jestem w stanie to wszystko od razu e, potestować. Czasami jest tak, że nie wiem, dostaję, nie wiem, odbiorę paczkę, nie jestem nawet w stanie jej otworzyć, bo na przykład, nie wiem, wyjeżdżamy, albo nie wiem, w tym momencie jestem sama i na przykład <laughs> nie jestem w stanie jej rozpakować, bo jest tak misternie zapakowana, także czasami e, muszę mieć pomoc. Tak, więc także różnie to bywa. Nie zawsze też chcę jakieś nowe zapachy zabierać na wyjazd, wolę czasami już jakieś takie zapachy, które jestem pewna. Generalnie no różne są powody. Idę dalej. Jil Sander Softly, zamówione w ciemno. Zresztą każdy z zapachów jest w sumie zamówiony w ciemno, ale ja Pantery po prostu uwielbiam. Mam klasyczną, duży flakon, mam klasyczną, mały flakonik. Namówiłam też moją mamę na zakup Pantery klasycznej, także generalnie po prostu jestem ogromną fanką tego mainstreamowego zapachu. Uważam, że jest po prostu doskonały, przepiękny, kobiecy, wieczorowy, świetne parametry, mówię o klasycznej Panterze, woda perfumowana. Liczę, że Soie również mnie ogromnie zachwyci. Także te wszystkie wersje, poza wersją Leisure, która mi kompletnie nie podeszła, bardzo mnie ciekawią.
Co tu jeszcze? Do tego stopnia, że mam Panterę też tą taką dawną, dawną i Panterę Leżer dawną, dawną. <laughs> Także po prostu mania panterowa u mnie. Jil Sander trochę mnie wyostrza. O, jeszcze taka w ogóle zauważyłam taki, taką pionową linię przez kadr. W sensie tak zauważyłam, że tam się coś zrobiło z telefonem, nie wiem. No mniejsza z tym. W każdym bądź razie Jil Sander, tu może trochę przesunę, Softly. W takim trochę miętowym flakoniku, w takiej kolorystyce. Generalnie zapach, który według opisów miał być takim zapachem lekkim, świeżym, takim właśnie jakby pielęgnowana skóra, takie um, dobra jakaś pielęgnacja, jakieś takie po prostu szlachetne płyny do prania i tak dalej, i tak dalej. I generalnie coś pod takim kątem yy, właśnie liczę coś takiego. O. Ale też niepotestowane. Zaraz przedstawię kolejne nabytki. E, tutaj właśnie w części centralnej e, wspomniany cedr marki niszowej Piver. Także to jest zapach, który po prostu mm, powędruje do Darka, natomiast e, no, niezamierzenie, dlatego że akurat e, mój chłopak uważa, że już nie chce więcej perfum, także ja stricte mu to pod jego kątem nie kupuję, ale wpadają mu czasami takie zapachy, jak na przykład tutaj, chyba nie pokazywałam go nigdy wcześniej, e, ła, ale mi tu wpadł, no dobrze, dobrze. E, w ramach e, nowych e, nabytków chyba go nie pokazywałam, także mogę tutaj wspomnieć Vetiver Insolent niszowej marki Miller Harris. Też mu wpadł e, przypadkiem, dlatego że e, ja powiem szczerze, kupowałam z myślą, że to może będzie taki w stronę jednak taką, no że nada się dla kobiety, jednak jest to taki bardziej szorstki vetiver, także też do niego powędruję. Przechodzimy dalej. Mainstreamowy Lacoste Pure Femme Intense. To jest zapach, wydaje mi się, że go nie pokazywałam w nowych nabytkach. Generalnie to są zapachy mniej więcej z ostatniego czasu, ale to tak powiedzmy pi razy oko. Ten zapach potestowałam, jest taką zintensyfikowaną wersją klasycznego Lacoste. Dla mnie udany. Udany, ale jak na Lacoste to szczególnie. I na koniec pięć zapachów zostało. Phaedon Antigua, przepiękny, tropikalny, egzotyczny, szlachetny, wieloowocowy, genialny zapach, nisza. Tutaj e, zamówiłam z e, Vera Wang, Vera Wang, nie wiem jak to się wymawia, taką mgiełkę e, do ciała. E, Tutaj między innymi z irysem, także też można powiedzieć, że w ramach nabytków e, perfumowych, w sensie zapachowych może tak. I na koniec już spauzuję i zaraz wznowię. W tym oto pięknym, wiosennym kartoniku mamy Fragonard Mimosa. Zaraz wyciągnę i pokażę. A tak wygląda flakonik. Zapach mocno kwiatowy, taki odurzający, ogromnie trwały, wiosenny, taki żółtawo-zielonkawy w wydźwięku. Udany. Chociaż bardziej wolę jednak lipę Fragonard.
I na koniec dwa zapachy mojej ukochanej niszowej marki Penhaligon's, jak widać w cudnych flakonikach, kolejne do kolekcji, do rodzinki perfumowej Penhaligon's u mnie. Artemisia oraz Luna. Luna w ciemno, Artemizję od dawna znam, uwielbiam, kiedyś miałam, powróciłam. Taki przepiękny, cielesny, intymny, kremowy, bardzo kobiecy, otulający. Luna, tutaj na pewno pojawi się recenzja, bo ogromne nadzieje w tym zapachu pokładam. I to tyle. Będą oczywiście jakieś recenzje w ramach tych nowych nabytków. Raczej nowych nabytków nie planuję w najbliższym czasie, dlatego że niestety, ale szafa perfumowa nie chce pomieścić więcej zapachów, ale znalazłam sobie już nową pasję, której się w pełni poświęcę, także rozwiązałam to jakoś. Do usłyszenia i dajcie znać, jakie wasze są nowe nabytki perfumowe.